Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na dziewiętnasty dzień czerwca. Kościół proponuje nam fragment Ewangelii Łukasza, dziewiąty rozdział, wersety osiemnaście do dwudziestu czterech. Gdy Jezus modlił się na osobności, a byli z Nim uczniowie, zwrócił się do nich z zapytaniem: za kogo uważają mnie tłumy? Oni odpowiedzieli: za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza. Jeszcze inni mówią, że któryś z dawnych proroków zmartwychwstał. Zapytał ich: a wy za kogo mnie uważacie? Piotr odpowiedział: za Mesjasza Bożego. Wtedy surowo im przykazał i napominał ich, żeby nikomu o tym nie mówili, i dodał: Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć, będzie odrzucony przez starszyznę, arcykapłanów i uczonych w piśmie. Zostanie zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Potem mówił do wszystkich: jeśli kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, ten je zachowa. Moi drodzy, pewnie nie raz słyszeliśmy ten fragment i pewnie nie raz przy okazji tego fragmentu stawialiśmy sobie pytanie, kim dla mnie jest Jezus? I jest to właściwy kierunek. Musimy stawiać sobie nieustannie to pytanie, kim dla mnie jest Jezus? Jak Jezus ważny jest w moim życiu? Czy jest rzeczywiście moim Panem i Zbawicielem? Czy jest moim Mesjaszem? To jest konkret i warto, abyśmy do tego konkretu, który tak naprawdę leży u podstaw naszej wiary, naszej relacji z Jezusem, nieustannie wracali. Ale moi drodzy, myślę, że każdy z nas w mniejszym lub większym stopniu przeżywał takie sytuacje, kiedy było nam po prostu trudno, kiedy dopadał nas jakiś e, krzyż, kiedy dopadała nas jakaś trudność, kiedy dopadał nas jakiś problem. I jak wtedy wyglądała nasza wiara? Spróbujmy przypomnieć sobie tę sytuację, a może dziś przeżywamy taką sytuację, że jest nam po prostu trudno. Czy Jezus jest naszym Panem i Zbawicielem? Czy jest naszym Mesjaszem? Czy jest najważniejszy? Czy chcemy za Nim iść? Mimo trudności, mimo problemów?
Moi drodzy, nie ma innego rozwiązania, jak kroczyć za Jezusem wiernie, nawet w sytuacjach, kiedy jest nam trudno. Jasne, że diabeł będzie nam podsuwał różne pokusy, że Bóg nas nie kocha, że zapomniał o nas, że coś nie tak jest, skoro dopadają nas te problemy i, i nie potrafimy sobie z nimi poradzić. Ale moi drodzy, za wierność jest nagroda. Jeśli wytrwamy do końca, będziemy zbawieni. I niech to będzie dla nas motywacją. Trwać wiernie przy Chrystusie, bo gdzie pójdziemy? Tylko przy Nim jesteśmy bezpieczni. Tylko przy Nim nasze życie ma sens. Pozdrawiam Was serdecznie i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.